Kiedy mówimy o profesjach, mówimy najczęściej jestem kucharzem, jestem lekarzem, jestem informatykiem, jestem muzykiem, jestem aktorem, jestem nauczycielem i tak dalej. Ale co w sytuacji, kiedy jesteśmy kobietą? Podstawową regułą jest to, że do formy męskiej dodajemy po prostu końcówkę. Końcówkę K, na przykład
Aktor.
aktorka, nauczycielka, policjantka, fryzjerka.
Nauczyciel. Policjant. Fryzjer.
Ale no, to jest podstawowa reguła, ale zdarzają się sytuacje, kiedy musimy zmienić jeszcze coś. Na przykład, kiedy mamy w formie męskiej na końcu aż albo esz. W formie żeńskiej to jest R K, czyli na przykład lekarka, malarka, tancerka i tyle z naszych przykładów.
Lekarz. Malarz. Tancerz.
Może się też zdarzyć, że to K jest już w formie męskiej, na końcu formy męskiej, na przykład w formie, nie wiem, urzędnik, rolnik i tak dalej, prawnik.
Prawnik.
Wtedy, wtedy musimy zamienić to na cz. Na przykład
Prawnik.
prawniczka, urzędniczka,
Urzędnik. Rolnik.
rolniczka. Czyli jeszcze raz, generalnie K, e, na przykład fryzjerka, aktorka, kelnerka, barmanka. E, kiedy mamy Ż, aż albo esz, R K, na przykład tancerka, malarka, e, lekarka, musiałam zajrzeć do ściągi. A kiedy mamy na końcu K, yy, wtedy będzie cz K. Dobrze mówię. Dziwnie to brzmi, ale mówię dobrze. Yy, na przykład rolniczka, urzędniczka albo prawniczka. Może się też zdarzyć tak, że na końcu mamy G. I wtedy to G musi się zmienić na
Mam.
Na ż. Co masz?
Psycholog.
Psycholożka. Zgadza się. To jest ta forma.
A, a urolog, urolożka?
Psycholożka. Tak.
O, to bym się nie spodziewał.
Tak samo socjolog, socjolożka.
Hmm. Bym się nie spodziewał, tak.
No.
Tego nie wiedziałem.
No to są trochę um, takie formy, które budzą kontrowersje. Generalnie K, na przykład aktorka, um, nauczycielka, kelnerka, aż albo esz, narka, czyli tancerz, tancerka, lekarz, lekarka. Jak mamy na końcu tylko k, to jest czka, na przykład prawnik, prawniczka, urzędnik, urzędniczka. I jak mamy na końcu og, zazwyczaj to jest og, to będzie na przykład jak?
Lożka.
Będzie lożka, tak.
Psycholożka.
Psycholożka, pedagożka, socjolożka to są formy takie mm, kontrowersyjne, ale są.
Urolożka. No.
Są oczywiście takie zawody, które mają tylko formę męską, na przykład muzyk. I wtedy to jest pani muzyk i pan muzyk. Na przykład inżynier, pan inżynier, pani inżynier. Albo na przykład, ym, masz jakiś pomysł? Kierowca.
Mm. Kierowca bombowca, tak.
Tak. Nie powiedzieliśmy o jeszcze jednej rzeczy.
Bo tak to by było głupio.
Może się zdarzyć tak, że na końcu formy męskiej mamy już a, na przykład w, w słowach dentysta, poeta, artysta, i wtedy to K wchodzi nam po prostu w środek, czyli
Dentystka.
dentystka, artysta albo poeta.
Artystka. Poetka.
Tak, i to jest jeszcze bardziej
No, czyli K wkładamy między A. Przed A. I jest K.
tak, generalnie na końcu musi być K. Dentysta, artysta, terapeuta.
Dentystka. Artystka. Terapeutka.
Tak jest.
Proste.
Kiedy chcecie powiedzieć, jaka jest wasza profesja, najczęściej mówicie jestem i tutaj ta profesja. Um, używamy wtedy formy narzędnika, czyli dla rodzaju męskiego końcówka M, dla rodzaju żeńskiego końcówka on. E, na przykład jestem aktorką, jestem nauczycielką, jestem urzędniczką, jestem prawniczką, jestem socjolożką, jestem artystką, a w rodzaju męskim
Jestem aktorem, jestem psychologiem, jestem socjologiem, jestem muzykiem.
zgadza się, czyli M. Coś jeszcze chcemy dodać?
Nie, ale możemy się na koniec napić lemoniady.
Miłego dnia.
Smacznego.